Kiedy dawałam taki wywiad na taką, w Nowym Jorku jest taki portal międzynarodowy, światowy właściwie, gdzie publikuję i tam był wywiad, jakie słowo w poezji jest dla mnie najważniejsze, to właśnie powiedziałam, że cisza. Cisza, ale nie cisza, bo jest cicho, tylko cisza, o której pisze ojciec Anselm Grün. To jest cisza, którą trzeba w sobie stworzyć, bo kiedy jest w nas cisza, w naszym wnętrzu, kiedy mamy porządek, czyli ta cisza to też jest uporządkowanie, to wtedy też możemy szukać tej ciszy czy w innych, czy wokół. To nie jest to, że nic się nie dzieje.
Wtedy lepiej słychać.
Wtedy lepiej słychać, tak.
Dzień dobry Pani Janino, jesteśmy gośćmi Biblioteki Suwalskiej. Jak to się stało, że Pani ze swoim ścisłym umysłem, z wykształceniem politechnicznym, informatycznym, tak blisko jest poezji? Od czego się zaczęło?
Pewnie nie odpowiem na to pytanie pani, bo odpowiedzi nie znam. Ale myślę, że z pewnością mogę powiedzieć, że umysł ścisły, wykształcenie matematyczne, bo też takie posiadam, porządkuje pewne myślenie, nie tylko życiowe czy techniczne, ale również poetyckie. Ono daje taką dyscyplinę w myśleniu, w doborze słów, oszczędności, w jakiejś może takim podejściu do patrzenia na świat.
Ma Pani jakichś swoich poetyckich mistrzów?
Ja czytam właściwie każdą poezję, od mistrzów przez poezję współczesną, moich znajomych, kolegów, koleżanek. Sięgam po wiele. Od kiedy pamiętam, od czasów licealnych zapisywałam w takim notesie niewielkim fragmenty wierszy, prozy i tam się znalazły wiersze, fragmenty wierszy, czy całe wiersze Julii Harcik, Zbigniewa Herberta, czy Czesława Miłosza. No, przeróżne rzeczy tam się zmieściły w tym notesie. To też zależy od momentu, w którym jestem. Zależy, jak się czuję, co chciałabym czytać, co mnie w danej chwili zadowala, jest potrzebne, co mnie uspokaja, co mnie pobudza albo też bulwersuje. No, Pamiętam, z jaką przyjemnością na przykład czytałam Charlesa Bukowskiego, bo zaciekawił mnie ogromnie, prawda? Czyli to są takie momenty, które same narzucają wybór autorów.
W którymś z tekstów pisze Pani, że wystarczy zaczerpnąć ze źródła krajobrazu. Z jakich krajobrazów Pani najchętniej czerpie?
No ja ukochałam te trzy ziemie tutaj, ziemię augustowską, sejneńską i suwalską i to są właściwie taka trójca, która towarzyszy mi od zawsze, od kiedy pamiętam. Potem to przerodziło się też w taką pasję turystyczną, kajakarską.
Kajakarską na przykład.
I ta pasja turystyczna to też oczywiście przy wsparciu znajomych, bo założyłam taki klub turystyczny Włóczykij i tam wspierali mnie bardzo państwo Baturowie z Augustowa, którzy jako znawcy, pan Wojciech od historii kanału augustowskiego, pani Irena od ziół i różnych miejsc, szlaków.
Historii.
Przywędrowaliśmy bardzo dużo razem, zabierając ze sobą dzieci ze szkół, bo najpierw było to w szkole społecznej, potem w szkole numer 6 w Augustowie. I te trzy ziemie to były miejsca, które odwiedzaliśmy. Ja tworzyłam takie autorskie szlaki turystyczne, czyli wędrówki. Odbyliśmy ich, myślę, około 90 przez 23 lata, więc tak, to dość dużo.
Imponujące.
Były też i rowerowe, i kajakowe, ale głównie piesze. I w czasach, kiedy jeszcze można było do miejsc wybranych dojeżdżać środkami lokomocji publicznymi, środkami lokomocji, więc myśmy dojeżdżali, wędrowali, wracali lub też przebywali tam przez 2-3 dni. I właściwie powiem, że nauczyłam te dzieci też dostrzegania tego, co dla mnie było ważne, że wszędzie można być, można zwiedzać świat, dalsze okolice, całą Polskę, ale jednak to miejsce bywa najmniej poznane przez mieszkańców. I dlatego postanowiłam, że właśnie pokażę miejsce najbliższe, tę małą ojczyznę, która jest w zasięgu ręki po prostu.
No i chyba sporo też takich zagranicznych podróży, póki można było.
Ja najbardziej zakochałam się w Nowej Zelandii. Miałam tutaj w Suwałkach właśnie wystawę nowozelandzką i Nie poczułam nigdzie, nigdy takiego szczęścia z bycia w naturze jak tam.
Mhm.
Dlatego, że natura w Nowej Zelandii to jest natura nieskażona jeszcze, tak, nie jest taka komercyjna. Ludzie, którzy tam są, umieją czerpać z natury, nie szkodząc jej. Więc uroki tego bycia tam i braku infrastruktury w sensie takim, tak, taka dziewiczość właśnie, to człowieka bardzo uszczęśliwia.
Dziewiczości jakiejś, tak? Właśnie, jak gdyby miała Pani dokończyć zdanie natura, to dla mnie
Życie.
po prostu.
Ja mówię swoim synom, że jak mi zabraknie lasu, to ja przestanę żyć.
Lasu jednak.
Lasu też. Tak, ja mówię o ziemiach, mówię też mówię o Pagórach Sejneńskich, mówię o Suwalskim Parku Krajobrazowym, o Wigierskim, ale o jeziorach, ale też mówię o Puszczy Augustowskiej.
Tak, tak. O jeziorach bardzo często. Ten las to najbliższe? Bliższe niż woda, czy nie?
Las bardzo bliski, ale las i woda to jakby też jedno, bo kiedy się wsiada do kajaka, to jest wszystko, i las, i woda.
No tak.
Ale wędrować bardzo lubię i uczę też wędrowania moje wnuczki, więc już są przyzwyczajone do chodzenia.
Jest następne pokolenie.
Tak, tak.
Tak sobie rozmawiamy o tej naturze głównie, no ale drugi biegun to kultura jednak.
Tak.
Czy teraz, szczególnie w tym czasie, w którym jesteśmy, wydaje się Pani, że ta kultura ma jakieś znaczenie większe niż przed pandemią, mniejsze, takie samo? Jak to jest z tą kulturą? Czym ona powinna być teraz?
Obawiam się, że cierpi kultura na tym czasie niekorzystnym dla człowieka, ale też przez to, że niekorzystnym dla człowieka, niekorzystnym dla kultury. Dlatego, że zamyka się wszystko, nie można uczestniczyć żywo. To, że my tu rozmawiamy, to też jest szczególna radość, dlatego że jest tego niewiele. Nie ma teatru, nie ma koncertów, wszyscy się zamknęli w domach, nagrywają spotkania online. To jest, no można to oglądać, ja sama korzystam z tego, ale to nie jest to samo. Jednak dialog, spotkanie z człowiekiem na żywo to jest zupełnie coś innego. Myślę, że kultura cierpi.
A w obrębie tej kultury, poza literaturą, sama Pani szuka różnych wyzwań, na przykład fotografia jest przecież takim drugim Pani konikiem. Czy równolegle jakoś Pani uprawia te dwie dziedziny, to znaczy ta fotografia zaczęła się wtedy, gdy uprawianie poezji, czy później, wcześniej?
Fotografia tutaj jest korzystniejsza jakby pozycja fotografii, dlatego że nawet jak jest zamknięcie, czy jest jakiś lockdown taki, że nie można jednak, to się bierze aparat, jedzie się gdzieś w plener i już można sobie jakiś projekt fotograficzny realizować. Fotografia zaczęła się właściwie w liceum.
Potem na studiach, ale ja nigdy nie robiłam tego po to, żeby jakoś, nie wiem, eksponować czy pokazywać. Raczej robiłam, żeby się uczyć, patrzeć. I takie pierwsze zdjęcia robiłam w liceum. A potem coraz lepsze sprzęty były, bo robiłam pierwsze fotografie takim aparatem sowieckim Fiet, Felix Jewgeni Dzierżyński, tak to się nazywało.
Smiena, aha.
Posiadam go jeszcze, to taki staroć. Ale potem były dobre sprzęty, coraz lepsze, coraz ciekawiej można było fotografować, bo te sprzęty analogowe się bardzo ładnie rozwijały. I ten album, który tutaj jest, w większości to są fotografie wykonane aparatami analogowymi. Także fotografia jest tutaj jeszcze, myślę, na dobrej pozycji w tym czasie, ogólnie złym dla kultury.
Ona tak pięknie koresponduje z Pani poezją, bo ta fotografia to też natura. Takie śliczne są ogrody, widzę takie studium jakichś tam detali ogrodowych na przykład.
Tak.
Fotografuje Pani coś jeszcze poza naturą? Na przykład
Tak, bardzo lubię portret. Tutaj też jest kilka portretów w tej książce.
jednak.
Jest na przykład taki pan, którego sfotografowałam w Libanie. Jest Julia Hartwig. Jest taki, tak.
Ależ ciekawa twarz rzeczywiście.
Jest też jedna z moich wnuczek. Kiedy współpracowałam z Przeglądem Augustowskim przez dobrych par, no ileś tam 12 czy 15 lat, to pisałam reportaże i wtedy potrzebowałam fotografię reportażową, więc też była.
Ma Pani jakiś własny swój ukochany tekst? To taki najbardziej dla Pani uniwersalny?
Jest tekst, który jest ulubionym tekstem moich czytelników i przez to stał się też moim ulubionym. Jest to wiersz, który pospolicie <laughs> jest nazywany bardzo różnie. Albo wiersz o sukience, albo wiersz o guzikach, albo wiersz o kobiecie w sukience. Ten wiersz też był najczęściej nagradzany na międzynarodowych festiwalach. W Irlandii był wyróżniony, był na tak zwanej krótkiej liście z 500 wierszy z całego świata. Był też drugą nagrodę w Argentynie w zeszłym roku otrzymał, nie, w tym jeszcze, w tłumaczeniu na hiszpański, był tłumaczony na język litewski i w tej chwili jest przetłumaczony bodajże na 15 języków już.
Już.
Tak.
Oj, to gratulacje.
I jest gotowy jakby materiał na taką książkę jednego wiersza w tłumaczeniach na 15 czy więcej jeszcze języków.
Ja bardzo lubię jeszcze te wszystkie Pani teksty, które wracają do dzieciństwa. Powie Pani troszkę o tym swoim świecie dzieciństwa, bo widzę, że on też jest taki bardzo bliski natury, prawda? Zapach malin, zbieranie jagód.
Tak, tak.
Jakie było to dzieciństwo? Ono było augustowskie, czy raczej gdzieś, nie wiem, na wsi?
Ja miałam przepiękne dzieciństwo, ponieważ spędzałam je na wsi u dziadków i w dniu zakończenia roku szkolnego już stałam spakowana przed domem i czekałam, żeby mnie zabrano. Jechałam wtedy furmanką 25 kilometrów chyba, patrząc w obłoki i w korony drzew. I tam byłam obdarowywana czymś niezwykłym, bo wolnością, poczuciem wielkiej wolności. Po prostu wszystko było moje. Las, łąka, konopie, które miały 2 metry wysokości, len błękitny, jakieś zagajniki, dzieci ze wsi wszystkie, łąki, no po prostu kwieciste, to wszystko było moje, bez ograniczeń. Te sady malinowe i orzechowe, te cienie pod tymi sadami, to wszystko było właśnie jest takim dobrym wspomnieniem właśnie tego dzieciństwa, ale właśnie tego poczucia wolności. Babcia mnie tylko wołała na ciepłe mleko od krowy, a potem na jakieś jedzenie, a tak hulaj dusza.
To jak to jest, Pani Janino, być poetą? Czy dla Pani to jest głównie jak dla Horacego duma i radość? Czy to ból i trud rodzenia, tworzenia?
Bywa różnie, myślę, że zamiennie, natomiast ten dar, że można mówić takim słowem poetyckim, to myślę, że niezależnie jest ode mnie. No po prostu kiedy to przychodzi, to się pisze i wtedy się cieszę. Natomiast chyba więcej mam radości z tego niż takiego rozdarcia, tak powiem. Kiedy trzeba zapisać coś, co jest, pęka w środku, a brakuje narzędzi do tego, na przykład wyszukania takich słów czy jakichś metafor, no to jakoś to trzeba urodzić i ten ból rodzenia bywa bolesny.
Na koniec coś optymistycznego. Bardzo bym chciała, żeby nam Pani powiedziała o najnowszych planach i o tym, co tam się nosi w duszy i co może lada moment już zobaczymy my, czytelnicy.
Wspomniany ten wiersz, który jest tłumaczony na wiele języków, chciałabym, żeby taka książeczka ujrzała światło dzienne, ponieważ wiele osób, wielu tłumaczy ze świata natrudziło się, robiąc prezenty w postaci tych tłumaczeń z inicjatywy profesora Tadeja Karabowicza. On po prostu spowodował lawinę tłumaczeń. I ja mam poczucie, że jeśli z tym czegoś nie zrobię, to tej pracy mi żal. Szkoda, żeby to przepadło po prostu. I marzę o takiej książeczce jednego wiersza w wielu tłumaczeniach, ale marzę też o tym, żeby wstęp, czy posłowie, czy analizę do tego napisał Świetny poliglota, który zna języki i który mógłby <clears throat> wiesz, wejść w ten świat tłumaczeń, zobaczyć, co się dzieje w przekładach, kiedy się mówi ten wiersz po francusku, po włosku, po rosyjsku, po litewsku, po ukraińsku, po kaszubsku, po dolnoserbsku, no, po białorusku mówiłam. Tutaj myślę, że to jest też dobry materiał, taki badawczy dla kogoś, kto zna języki właśnie, dla poligloty i marzę o tym, żeby ktoś napisał taką analizę do tej książki. Druga rzecz to jest, no mam gotowy tomik, który właściwie wymaga tylko jakiegoś jeszcze spojrzenia z dystansu, może redakcji. On nosi nawet tytuł już, ten tomik, Listy i stacje. I część z tych wierszy znalazła się właśnie w Nowej Twórczości. Tam jest cykl wierszy Stacja Dublin. I to też myślę, że jest taki projekt, który chciałabym zrobić. Znaczy nie mam tu ulubionych, ale na przykład dwa pierwsze przeczytam. Stacja Dublin. Ucieczka z postojem w Dublinie, mieście młodych i 21 mostów nad Liffey, która dzieli miasto. W tętnicach Temple Bar płynie irlandzka muzyka. Twoja krew ma puls pubów, które jak sowy budzą się o zmroku. Tasiemki uliczek o średniowiecznym układzie prowadzą gdzie chcą. Bez planu, presji czasu, obawy o spotkanie z tymi, których spotkać nie chcesz. Przecież uciekasz i chcesz być sam. Czy tego potrzeba, gdy zostaje zerwany most? Gdy gaśnie nadzieja i gdy jak nikt stoisz na brzegu? Teraz Liffey przepływa przez ciebie. Szuka ujścia, wylewa, nasącza. Wilgoć przenika i jest widoczna na duszy. Budujesz most. Nie pozwalasz kroplom dosięgnąć bruku i stolika w pubie. Nikt nie widzi. Nikt poza nimi. Kenney House roi się jak w ulu. Wszystkie wejścia i wyjścia na kartę magnetyczną. Dostępne Wi-Fi, w przeciwnym razie nikt by tutaj nie zajrzał. Wszyscy są w podróży z jakiegoś powodu. Rozwodu, zwiedzania, zabawy. 2, 3 noce. W lot wszystko o sobie wiedzą z załącznikami.
W komórkach zdjęcia dzieci, wnuków, byłego męża czy żony, domu w kraju Maorysów i wiersz w przekładzie. Piją Guinnessa, poklepując się po ramionach i już są na ty. Gdy przychodzi noc, samotni kulą się jak zbite psy. Podkulają ogony, wykręcają głowy w stronę ściany. Tylko bezgłos modlitwy o miłość wisi w powietrzu aż do pierwszego oddechu snu.
No może, a może to usiądź ze mną?
Projektowy. No to możemy.
Jest też, znaczy, ale sukienkę niezależnie.
To wtedy. Dobrze, to teraz może o tej łące. Usiądź ze mną na łące, choć wolisz zadymione kawiarnie wielkich miast. Usiądź obok i zobacz. Doliną rzeki płynie czas. Zrozum mój zachwyt i unieś kamień ciszy. Kobieta w sukience zapinanej z tyłu na guziki. Dwie kobiety na peronie. Pierwszej na oczach drugiej rozpina się ostatni guzik sukienki w kolorze pyłu z Hierapolis i zachodu słońca nad Efezem. Jej pomarańczowo-złote brzegi krok za krokiem odsłaniają ciało. Czarny żagiel bielizny unosi się i opada na falach słów. Rozpiął się pani guzik. Proszę więc, niech pani. I obce ręce łączą brzegi sukni jak dwa światy. Od kiedy odszedł ode mnie, mówi kobieta, by zapinać suknię na przeźroczystych ciałach aniołów, zapinanie guzików boli. Jak widok pustej o świcie poduszki, jak lęk przed zaproszeniem dla dwóch osób i wtedy, gdy ciało w objęciach własnych rąk przybiera kształt niemocy. Trzeba więc, mówi druga, pożegnać sukienki zapinane z tyłu na guziki i te z suwakami od lędźwi po kark zacałowania, by tak jak on odeszły i tam pozostały aż do czasu przyszłego.